Cześć, jestem Łukasz. Na tym kanale pokażę Wam, jak spełniam swoje motoryzacyjne marzenia. Jest ich dość sporo, dlatego zacznę od najtańszego projektu. Każde auto będę ściągał ze Stanów. Mam określoną kwotę na początek, jest to kwota 50 tysięcy złotych. W tej kwocie chcę ściągnąć auto, wyremontować i oczywiście je opłacić i jeździć przez pół roku. Po pół roku będę zmieniał na następne auto i następne. Jest, że tak powiem, cały rząd aut, które bym chciał mieć, którym chciał chociaż pojeździć przez pół roku, rok. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Zaczynamy od Mazdy MX-5 w wersji ND, w wersji ND2 dokładnie, bo poliftowej, od 2018 roku wychodzącego, od października. Ogólnie pokażę Wam porównanie firm, które importują auta. Zrobiłem sobie, że tak powiem, rekonesans, napisałem do kilku firm, porównałem koszty, troszeczkę było rozbieżności, więc Wam pokażę. Pokażę Wam też rzeczy, o których mi nie powiedziano, a okazało się, że są jakieś dodatkowe koszty. A także o tym na przykład, że z aukcji auto przyjechało inaczej niż na aukcji było, że czegoś brakuje. No jest bardzo dużo takich rzeczy, o których chciałbym się podzielić, chciałbym Wam je pokazać. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba i będziemy ciągnąć to dalej. Siema.